Siemano, witajcie, z tej strony Ananasek, a dzisiaj będziemy grali w grę o Heniu i nektarynkach. To jest Henio, y, który nas goni, a tam są nektarynki, które musimy zdobywać, więc koniecznie obejrzyjcie ten filmik do końca. Zostawcie łapę, łapkę w górę i, sub- i suba z dzwonkiem. Dobra, my już przechodzimy, tutaj mamy nektarynkę. O Jezu, Henio, jak ja się go wystraszyłem. Po prostu się czuję jak w backroomsach trochę. Dobra. Chcę zdobyć tą nektarynkę, no i to jest jumpscare, jak was złapię. Dobra, wchodzimy sobie tutaj. Mam nadzieję, że w pobliżu nie ma żadnego Henia. Cofam, co tu co powiedziałem, tam jest Henio. Dobra, mamy papier toaletowy i to działa tak, że jak Henio was goni, to możecie go zestrzelić papierem, tylko ja nie umiem strzelać papierem X D. No i jumpscare. Dobra, szukamy czegoś fajnego. <gasps> Czerwony klucz, patrzcie. Dobra, idziemy do czerwonych drzwi. Dobra, zdobyłem nektarynkę i zielony klucz. I teraz y, musimy wejść. Mamy, zielone, mamy zielone drzwi, dobra. To akurat dobrze się składa. Mamy kolejne jakieś obby. Mega łatwe jest to obby. Dobra, mamy nektarynkę, mamy niebieski klucz. Nektarynki. Jezu, Henio, co ty tu robisz? <laughs> Co to jest za gra? Dobra, mamy papier toaletowy. Dobra. <laughs> Ale go zrobiłem. Dobra, mamy nektarynkę. Mamy już połowę. Teraz mamy sześć nektarynek już, mamy różowy klucz. Okej. Teraz szukamy jakichś drzwi. Dobra, mamy niebieski klucz, niebieskie drzwi, to akurat świetnie się składa. Dobra, bierzemy żółty klucz, bierzemy yy, różowy klucz. Dobra, wchodzimy. <clears throat> I mamy jakiś labirynt. Dobra, tutaj nie, tutaj, dobra, to jest jakieś przejście. Sobie teraz tutaj chodźmy, okej. Dobra, mamy jakąś drabinkę i chyba po niej trzeba wejść teraz, no. Dobra, mamy nektarynkę, papier toaletowy. Dobra, i szukamy Henia, żeby go zestrzelić tym papierem. Patrzcie, papier toaletowy. Kolejny, mam, mam, mam dwie bronie na razie. Mamy osiem nektarynek, patrzcie na to. Dobra, o Jezu, tam jest Henio i uwaga, czy trafię w niego? <laughs> Trafiłem. I teraz szukamy tych dwóch ostatnich nektarynek. I one są za drzwiami, z tego co wiem. Dobra, mamy żółty klucz. Wejdźmy sobie tutaj. Okej. Teraz trzeba sobie przejść, tak. Dobra. To takie mniejsze klocki. Dobra, mamy to. Teraz musimy to powrócić tutaj. No i dobra, jesteśmy tutaj. Dobra, Henio nas goni. Henio, przestań mnie gonić, ty nawet dzieci nie masz. O, dobra, zestrzeliłem go. <laughs> Dobra, chodzimy tutaj. Mamy papier. Bierze, nektarynkę mamy. Dobra, mamy już powrót. Jest, uciekliśmy z backroomsów. Dobra, mamy jakąś animację, więc dobra. Tutaj Henio nas goni, niszczy wszystko, co napotka na swojej drodze. Ja się... Co to jest za gra, za animacja? Ej, ej, ja nie wiem, czy ja wam to mogę pokazać, ja wam to zamarzę, na wszelki wypadek, ale dobra, wygraliśmy chyba. Stanąłem na przycisk, dobra, jest, wy- wygraliśmy. No, przechodzimy, uciekłeś.
Teleportacja do rozdziału drugiego. Właśnie, a propos rozdziału drugiego, to będzie z tego kolejny odcinek, nie wiem kiedy, wiem, że na pewno będzie z chapteru drugiego, dobra. Mamy kolejną animację i co to jest? Dobra, wchodzimy i uwaga, teraz pe- pewnie będzie kolejna animacja, tak. I dobra, teraz o co tutaj chodzi? A, się wślizgnąłem. No i dobra, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się filmik spodobał, to koniecznie zostawcie suba i lajka. Dajcie znać, czy mam więcej takich gierek nagrywać. No i to by było na tyle, ja się z wami żegnam, pa pa!